Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie waszą pełnię księżyca rozpoczyna. Kochani, dwunastego lutego mamy pełnię księżyca w znaku lwa, inaczej zwaną śnieżnym e, księżycem. E, kochani, mm, co to będzie za pełnia? W tym roku śnieżny księżyc e, oświetli e, śmiałego lwa właśnie dwunastego lutego w środę. Tym samym rozbudzi u nas chęć realizowania siebie. Będzie wam, będzie nam się tak naprawdę chciało. Jak mamy jakieś ambicje, będziemy je realizować. Mamy jakieś cele, będziemy je realizować. Pełnia, tak jak każda pełnia, jest to taki czas podsumowań dotychczasowego, że tak powiem, życia i planowania, że tak powiem, kolejnych dni. Pełnia znaku lwa, kochani, lew, znak zodiaku, trygon ognia, siła, ambicja, rozwój, odwaga, determinacja, męs-, męstwo, władza i tak dalej, i tak dalej. Czyli, kochani, właśnie podczas tej pełni e, ta energia u nas się uaktywni. Będziemy bardziej waleczni, będziemy bardziej e, konsekwentni. E, jak mamy jakieś cele, będziemy je realizować. Nie będziemy się już bać. E, w tym czasie rozbudzimy w sobie odwagę do tego, żeby po prostu działać. I w sferach zawodowych, i w sferach prywatnych. W sferach zawodowych może to dotyczyć tego, że w końcu podejmiemy decyzję o tym, żeby, nie wiem, zmienić pracę, postawić się szefowi, prawda, zaryzykować, wejść w jakiś projekt, prawda, dla artystów też, twórców, bo to będzie bardzo taka, że tak powiem, płodna pełnia. Jeżeli chodzi o sprawy związkowo-uczuciowe również, jeżeli ktoś nam się podobał, a nie mieliśmy odwagi, żeby na przykład kogoś zaprosić na spotkanie, na randkę, pamiętajcie, już niedługo walentynki, także ta pełnia też nas rozbudzi. Jeżeli staramy się o dziecko, też nam może generalnie wyjść, bo to będzie bardzo płodna pełnia. Także, kochani, marzenia zamieniamy w cele i się realizujemy. A, a tak naprawdę zobaczymy, jaka ta energia będzie dla <clears throat> każdego znaku zodiaku. Jaka energia? Dla barana. O, czwórka kielichów. Drogi baranie, ta pełnia przyniesie taką energię nostalgiczną dla ciebie. Będziesz się zastanawiał, czy ta osoba, z którą jesteś, to jest ta dla ciebie. Może, może jest dla ciebie, a ty po prostu jej nie chcesz docenić. A jeżeli jesteś singlem, będziesz się zastanawiał, czy być tym singlem, czy nie. Nie podejmiesz zbyt pochopnych decyzji, zbyt radykalnych. Raczej zostaniesz w tym stanie, co jesteś. Jeżeli chodzi o pracę podczas właśnie tej pełni też. No niby tą pracę masz, ale czy to jest to? Czyli reasumując, kochany baranie, energia pełni przyniesie dla ciebie Refleksję, zadumę, zastanawianie się tak naprawdę, w którą ja stronę powinienem iść i dopiero później będziesz e, się realizował. Byk. Dwójka buław. Dla byka dwójka buław, czyli wybór. Iść w prawo czy iść w lewo. E, warto, żebyś podczas właśnie tej pełni zastanowił się tak naprawdę, czy ta relacja, w której jesteś, jest dla ciebie, czy nie, czy ta praca też. No będziesz właśnie w podobnej energii troszeczkę do e, barana, ale tutaj są buławy, więc ty, byku, jednak podejmiesz e, działanie, jednak się zdecydujesz albo w prawo, albo w lewo. Czyli tutaj już po, pewne decyzje będą podjęte, podejmiesz te decyzje i wyruszysz w coś nowego. Dobrze by było. To jest też karta podróży, wyjazdów, przemieszczeń, jakichś informacji, ale tak naprawdę karta wyboru, więc ta energia pełni e, przyniesie rozwiązanie oczywiście pewnych sytuacji, z którymi się tam borykasz, problemów, ale musisz podjąć decyzję. Bliźniak. Sąd ostateczny, drogi bliźniaku. Ta pełnia przyniesie również nostalgię związaną z przeszłością. Może pewne rzeczy się z przeszłości e, pojawią. Na przykład, nie wiem, były partner, z którym trzeba zakończyć relację typu rozwód, czy jakieś sprawy sądowe się pojawią, czy sprawy urzędowe, czy sprawy związane z pracą. Może będziesz podejmował jakieś właśnie decyzje, czy zostać, czy nie. Generalnie sąd ostateczny to jest powrót do przeszłości, rozliczenia się z tą przeszłością, żeby móc tak naprawdę iść w nowe. Bez tego nie ruszysz. Rak, dziesiątka denaru, e, dziesiątka buław, przepraszam. Karta ciężkości, ciężaru. Ta energia wyzwoli cię tak naprawdę, drogi, drogi, drogi raku, z tego, co cię boli, z tego, co ci ciąży. Dźwigasz coś od pewnego czasu, drogi raku, co jest dla ciebie już nie do udźwignięcia. Więc ta pełnia, ta energia pełni ciebie oświeci. Powiesz, mam dosyć, mam dosyć, nie będę sam dźwigał tego ciężaru. Albo ty mi pomożesz, drogi mężu, żono, albo ja rezygnuję. Albo ty mi, szefie, pomożesz, albo rezygnuję. Albo ty mi, współpracowniku, pomożesz, albo rezygnuję. Ta pełnia dla ciebie, raku, będzie dla ciebie wyzwoleniem. Wyswobodzisz się po prostu z ciężaru. Będzie ciężko, oczywiście, każda decyzja e, jest ciężka, ale, ale poczujesz ulgę. Jeżeli coś ci doskwiera, idź do lekarza. Mówię tutaj, jeżeli chodzi o zdrowie. Także pozbędziesz się balastu.
Dla lwa siódemka denarów, karta cierpliwości. Cierpliwości. E, drogi lewku, to jest, to jest um, pełnia w twoim znaku. Ty jesteś narwany jak jasna cholera. Energiczny, rozbudzi cię to oczywiście, ale siódemka denaru mówi stop. Przeczekaj, przemyśl. Może to niedobry moment. Ta energia, e, ta karta mówi o cierpliwości. Wszystko sobie pozałatwiasz oczywiście. Te plany, które masz, te cele, które masz, oczywiście będą się realizowały. Ten, ten projekt, w który się zaangażowałeś, również ma potencjał, ale karta mówi wstrzymaj się na chwilę, przemyśl, wymaga to cierpliwości. E, czyli co nagle, to po diable. E, energia dla panny, dziesiątka mieczy, ło! Uważ, uwagam, że, uważam, że ta pełnia naprawdę będzie dla niektórych bardzo dużym wyzwaniem. Ty, panno, e, wyjmiesz dziesięć mieczy ze swoich pleców i ruszysz do przodu. To, co cię bardzo bolało, bardzo bolało, czy e, będzie dla ciebie teraz tak jakby trochę takim wybawieniem, e, odrodzeniem, oczyszczeniem, uwolnieniem się. E, Czyli jeżeli byłaś w toksycznej relacji, cierpiałaś e, po rozpadzie tego związku, teraz się na nowo, o, o, że tak powiem, mm, odrodzisz, powiesz, Boże, po co ja z tą osobą byłam, nie? Jeżeli w pracy byłaś wykorzystywana, czy był jakiś mobbing, czy po prostu nie dostawałaś tyle pieniędzy, co chciałaś, e, no to powiesz, mam dosyć, chcę się oczyścić, chcę iść w nowe. E, także ta energia, droga panno, ta karta ciebie po prostu em, odrodzi. Po bólach przyjdzie, przyjdzie ukojenie. Waga, piękna karta dwójki kielichów. Droga Wago, ta energia pełni przyniesie miłość, e, radość, szczęście, bardzo dobrą współpracę w końcu. Może właśnie dlatego, że ruszysz do przodu, może właśnie ta pełnia w lewku e, rozbudzi w tobie odwagę i powiesz tak, chcę zawalczyć, chcę zawalczyć o miłość, chcę zawalczyć o siebie, o dobrą współpracę, e, on może nową pracę. E, Generalnie jest to spełnienie marzeń, ale dzięki też drugiej osobie. Także energia e, miłości. Skorpion, karta pustelnika. Drogi Skorpionie, podczas tej pełni wycisz się. To będzie energia spokoju, wyciszenia, odpoczynku, em, izolacji, ale czasami trzeba być samemu, żeby po prostu ze sobą porozmawiać. To jest też karta mentora starszego. Może warto udać się podczas tej pełni do e, jakiegoś terapeuty, nauczyciela, e, czy dziadka, ojca w celu właśnie mm, rozmowy, żeby po prostu doradził. To jest też karta dla mnie edukacji. Może właśnie podczas pełni, drogi Skorpionie, podejmiesz decyzję o swoim rozwoju, zapiszesz się na studia, czy na jakieś kursy, szkolenia, nie wiem. Ta energia pełni przyniesie ci na pewno mądrość albo chęć posiadania jej.
E, dobrze, strzelec, e, rycerz denarów. Bardzo dobra karta mówiąca o stabilizacji, o tym, o tym, że jesteś zadowolony, strzelcu, z tego, co posiadasz, o pieniądzach, stabilnej pracy, o tym, że masz jakieś pomysły, oczywiście je zrealizujesz, ale w przyszłości, bo to jest rycerz denarów, czyli na razie to nie jest karta ruchu, nie jest karta zmian, więc ta pełnia nie wprowadzi u ciebie nie wiadomo czego. E, może jedynie to, że zdasz sobie sprawę, że kurczę, jestem zadowolony z tego, co mam. Może nie potrzebuję na razie niczego więcej. Może jest tak, jak jest. Ale jeżeli byś chciał w coś zainwestować, drogi strzelcu, to podczas właśnie tej pełni może wpadniesz na jakiś tutaj pomysł. I on będzie oczywiście trafiony. Inwestycja, transakcja, kupno. Generalnie jest to dobra karta, energia stabilizacji. Koziorożec, dziewiątka kielichów, bardzo fajna karta mówiąca o tym, że koziołku podczas tej pełni będziesz się rozpieszczał, będziesz chodził na jakieś imprezki, może gdzieś zostaniesz zaproszony, może sobie coś kupisz, wynagrodzisz sobie jakieś te trudniejsze chwile, zrobisz coś dla siebie, e, nie wiem, spędzisz fajny czas z partnerem, z przyjacielem, z przyjaciółką. Generalnie jest to karta spokoju, harmonii, e, takiej celebracji, więc, więc tego Ci po prostu życzę. E, łoj, wodnik, piątka buław. Ta energia będzie dla Ciebie, e, energia pełni taka dynamiczna. Będzie się dużo działo, będziesz miał dużo na głowie, wodniku. No niektórzy mają teraz urodziny, więc może jak szykujecie imprezkę, to będziecie mieli dużo na, na głowie, żeby po prostu ją przygotować. Uważajcie na pewno na jakieś konflikty z ludźmi, bo to jest taka walka trochę z przeciwnościami losu, z kimś, z konkurencją, z kimś, będzie jakaś wymiana zdań. Musicie tutaj chronić siebie. To jest też taki konflikt z samym ze sobą, więc uważajcie, wodniki, na to, żeby przez tą pełnię no, em, nie zagubić się, mm, nie podchodzić też agresywnie do pewnych rzeczy, e, wyciszyć się, ale jeżeli masz naprawdę rację, to walcz o swoje. No taka nerwowa energia, bym powiedziała, z partnerem się możecie pokłócić, e, z przyjaciółką, z szefem, z jakimś tutaj kontrahentem, współpracownikiem. Energia taka bojczuczna, więc zobaczycie. Rybki, piątka denarów. No drogie ryby, będziecie w, w okresie pełni w takiej energii nie tyle, że strat, ale braku. Czyli zdacie sobie sprawę, że kurczę, niby jestem z kimś, jestem w jakimś związku, ale ta osoba mi nie daje tego, czego chcę, albo ja jej nie daję, chyba nic z tego nie będzie. Jeżeli chodzi o pracę, zdasz sobie sprawę, że kurczę, haruję jak wół, nic z tego nie mam. Ehm, czy w coś zainwestujesz, co do końca nie będzie trafione, prawda? Nie wiem, jest to energia braku, więc e, może przeczekaj, droga rybko, nie podejmuj zbyt pochopnych decyzji, e, a jeżeli musisz, to, to musisz, bo pamiętajcie, no musi być w, W naszym życiu równowaga, branie i dawanie. Czyli nie może być tak, że ktoś tylko po prostu od nas bierze, a my, my, my tylko dajemy, prawda? I tu jest taka energia braku, po prostu tak to widzę, że może coś stracicie albo uświadomicie sobie, że kurczę, może coś straciłem i nie ma już powrotu do tego. Może będziecie tęsknić za byłym partnerem, za kimś, kto już odszedł. A może właśnie to poczucie braku zmobilizuje was do działania, żeby może zawalczyć o tą osobę czy sytuację, żeby może wróciła. Nie wiem, zobaczycie. Dobrze, kochani, to jest taka ogólna energia, a wylosujemy sobie jeszcze coś. A czemu nie? Jedno przesłanie anielskie dla nas podczas tej pełni. Karta oceanu. Piękna karta mówiąca o przemyśleniach, o wyjeździe gdzieś nad wodę, o tym, żebyśmy się podczas pełni spotykali na świeżym powietrzu em, i nawadniali. Ale generalnie dla mnie karta oceanu to jest karta równowagi, spokoju, wyciszenia i złapania oddechu na kolejne dni. Dobrze, kochani, życzę Wam wszystkiego najlepszego e, podczas oczywiście tej pełni, ale też w okresie walentynek. Kochajmy się, pamiętajcie, miłość to najsilniejsza wibracja.